Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Vloga bramkarskiego. Dzisiaj vlog taki mocno nietematyczny, jeśli chodzi o aktualne wydarzenia, ale mocno nawiązujący do vloga, który był już kiedyś, odnośnie koszulek bramkarskich. Trochę mi się pozmieniało w kolekcji, dlatego postanowiłem się pochwalić Wam i może po raz kolejny uda mi się w jakikolwiek sposób na kanale bramkarskim wywołać dyskusję na temat koszulek bramkarskich w Waszych kolekcjach, czy też takich, które chcielibyście mieć. Przygotowałem kilka koszulek, które chciałbym określić mianem vintage, chociaż nie wiem, czy do końca mogę. I przedstawię je Wam dzisiaj w jakiejś takiej krótkiej kolejności. Nie będzie to nie wiadomo jaka wystawka, bo te koszulki takie lata powiedzmy 90. nie są najłatwiejsze do dostania. Tematycznie założyłem na siebie koszulkę bramkarską Burnley z sezonu 2018-19. Nie jest vintage w żaden sposób, ale był to w pewnym sensie dla mnie bardzo szczególny sezon jako kibica Burnley, jako fana Toma Heatona i ogólnie jako fana bramkarzy w tej drużynie. Tak pokrótce przypomnę, że to był sezon, kiedy Burnley w swoim składzie miało Toma Heatona, Joe Harta i Nicka Pope'a, więc bogactwo bramki, obsady bramki w Anglii naprawdę z najwyższej półki. Ale przechodząc teraz do tematu odcinka, żeby nie przedłużać, zacznę od koszulki Burnley sezonu 15-16. <laughs> Nie jest to koszulka vintage, ale jedna z najstarszych, jakie mam z nazwiskiem Heaton. Najstarsza w sensie z najbardziej oddalonego sezonu. Koszulka jest nowa, ometkowana, nie jest w żaden sposób meczowa, aczkolwiek no jakość tych replik, które sprzedawał Claret Store, nie wiem, jak to wygląda teraz, kiedy sponsorem technicznym jest Umbro, bo to jeszcze z czasów Pumy. No jest taka sama jak, nie wiem, czy taka sama jak te, co grają w meczach, ale tylko taką jakość można dostać w sklepiku Burnley, więc koszulka, która nie jest vintage, bo to nie są lata 90., ani 80., ani nic wcześniej. Najstarsza Burnley, którą po prostu chciałem Wam pokazać po raz kolejny, bo strasznie tą koszulkę lubię. To jest to koszulka Toma Heatona z Burnley z sezonu 15-16. Grając w tej koszulce, znaczy w takiej, Heaton raz z Burnley awansował do Premier League i są tam po dziś dzień, znaczy Burnley, bo Heaton jest w Aston Villa, jak wiemy. Kolejna koszulka, tutaj się przyznam, z sezonu nie do końca się orientowałem, z którego. Na pewno jest to końcówka lat 90., bo tyle pamiętam ze skrótów na DSF i ze zdjęć, które widziałem. Jest to koszulka firmy Faber.
Już po kołnierzyku widać VfL Bochum. Jest to koszulka w żaden sposób niespersonalizowana, ma po prostu plecy bez nazwiska, z jakąś dziwną tęczą, więc też <laughs> nie wiem, jak do tego spoglądać. Koszulka no, lata 90. w Bundeslidze i nie tylko, to były bardzo fajne, kolorowe stroje, tak jak mamy tą tutaj. Ostatnio miałem też kilka zapytań czy ludzi, którzy chcieliby tą koszulkę ode mnie nabyć, ale nie należę do osób skorych do pozbawiania się punktów z mojej kolekcji. Kolejna koszulka to jest też końcówka lat 90., bodajże sezon 97-98, tak mi przynajmniej ktoś na pewnej grupie Aston Villa powiedział. Koszulka z patchem Premier League. Na pewno na rękawach są te patche. Ten drugi, jak widzicie, z numerem 1, bez nazwiska, aczkolwiek w tych czasach bramkarzem The Villans był Mark Bosnich, więc jeżeli koszulka miałaby nazwisko i chciałaby być mocno nawiązująca do tego, co się działo na boisku w tamtych czasach, powinna mieć nazwisko Bosnich. Ma też taką metkę oryginalności, nie wiem, co to jest, certyfikat czy coś tam. <laughs> Oryginalności, bardzo fajna koszulencja, też widać, że to są lata 90. O, z tyłu na tym jest nawet 96 rok na numerze pod lewkiem. Wiem, że to amatorsko wygląda dla ludzi, którzy zbierają koszulki, interesują się tym wszystkim, ale taką koszulkę mam. Kolejna koszulka vintage z mojej kolekcji. Zostajemy na Wyspach Brytyjskich i tam już zostaniemy tak naprawdę do końca, że tak zespoileruję. Newcastle United. To są, to jak dobrze pamiętam, coś koło roku 96-97 sezon. Koszulka ma czyste plecy. Powinien być, jeśli personalizacja koszulki z odpowiednio do czasów do grania. Numer 1 Paweł Srniczek, niestety nieżyjący już czeski bramkarz. Koszulka jest świetna, jest co prawda rozmiaru tylko stricte do kolekcji, ale naprawdę wygląda kapitalnie. Ja pamiętam z jakichś tam właśnie skrótów z meczu, kiedy byłem bardzo mocno dzieciak i jak zobaczyłem tą koszulkę gdzieś na jakiejś licytacji, aukcji czy na wymianie, no to ciężko było mi zachować chłodną głowę <laughs> i nie starać się włączyć jej do mojej kolekcji. Następna koszulka o bodajże sezon 97-98. Tutaj bardzo proszę w komentarzach o nie hejtowanie za mylone daty, tylko poprawę, bo tak na dobrą sprawę Bazuję gdzieś tam po zdjęciach, po swoich wspomnieniach, więc nie sprawdzałem tego, może być lekko niespójnie. Jest to bluza bramkarska, czy też koszulka bramkarska Manchester United, sponsor Sharp. Wydaje mi się, że w takich koszulkach w sezonie 9-7, 9-8 albo 9-8, 9-9 na samym początku Peter Schmeichel występował. Ta koszulka ma niestety czyste plecy, ale jest naprawdę świetny design firmy Umbro, które pod koniec lat 90. w końcówce wiodło prym, jeśli chodzi o chyba te wzory, jak i było jednym z głównych dostawców technicznych klubów z Anglii. Więc to był numer 3 już na mojej liście, numer top 3 moich takich vintage koszulek. Kto pamięta Euro 96 rozgrywane w Anglii? Bardzo fajna audycja. Kiedyś to było na Weszło FM. Jeśli ktoś by chciał sobie przypomnieć ten turniej albo poznać go trochę od innej strony, ewentualnie ktoś nie miał okazji go oglądania, a widział tylko skróty, to świetnie chłopaki na Weszło ten turniej opowiedzieli, więc w aplikacji Weszło jest w zakładka archiwum, a tam jest kiedyś to było i jest właśnie Anglia 96. Polecam, naprawdę świetna godzina słuchania i brak powrotu do przeszłości. Tak samo jest o mundialu w roku 98 i tak na dobrą sprawę teraz się zastanawiam, że ta koszulka to bardziej jest chyba pomiędzy Euro 96 a mundialem, czyli eliminację plus chyba turniej finałowy, reprezentacja Anglii, oczywiście koszulka również Umbro. Reprezentacja Anglii, wspomniałem. No świetnie, no co, widzisz tą koszulkę, przynajmniej ja ją widzę i mi się od razu kojarzy z Davidem Seamanem. Bardzo ją lubię, bardzo mi się podoba, wywołuje wiele wspomnień z tymi latami młodzieńczymi. Co tu więcej powiedzieć? No, dla mnie świetna pamiątka, gdzieś tam nawiązuje do tych czasów, tych turniejów, tego mojego beztroskiego dzieciństwa, które już chyba, nie chyba, na pewno mocno za mną. I numer 1 na mojej koszulce jest to nowość w mojej kolekcji, z której się niesamowicie cieszę, na którą niesamowicie długo polowałem i jestem przeszczęśliwy, że mam ją w swoich rękach. Pokażę na razie tyle. Jest to bluza bramkarska z sezonu 98-99 drużyny, która zdobyła triplet w tamtym sezonie, Mistrzostwo Anglii, Puchar Anglii i zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Jest to bluza bramkarska Manchester United.
Ale oprócz tego, że jest to bluza bramkarska Manchester United, ona jest spersonalizowana. Numer 1 Peter Schmeichel. Koszulka wyprodukowana przez firmę Umbro. Na rękawach posiada patche Premier League z tamtych czasów. Ja na swojej ręce posiadam patch Premier League z innych czasów, ale to w ogóle nie nawiązuje do tej koszulki. Nazwisko największego bramkarza, myślę, że tamtej ery, człowieka, który zrewolucjonizował futbol i grę w bramce, więc to jest świetna, no świetna sprawa tak naprawdę, tak? No, mieć to w swojej kolekcji, to było moje ogromne marzenie, ta koszulka, dlatego jestem z niej niesamowicie, niesamowicie zadowolony. No i co? No to tyle. Tak wygląda moja kolekcja, część mojej kolekcji, ta taka najbardziej vintage, jeśli chodzi o koszulki bramkarskie. Bardzo zachęcam Was do dyskusji na temat swoich kolekcji koszulek bramkarskich, piłkarskich, wszelakich. I to tyle. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, dyskutowania. Chętnie poznam daty, jeżeli orientujecie się, na przykład koszulka Bochum, ta, którą Wam pokazałem, z którego to jest sezonu. Jakoś nie mogę tego znaleźć. No i to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, który już nie będzie przechwalankami, tak jak ten, tylko przejdziemy do jakiejś merytoryki odnośnie prawdopodobnie historii bramkarzy i to tyle. Dzięki, do zobaczenia, hej!